Mm. Domowe pierogi,
Z kapustą i grzybami. Nie smażone, tylko gotowane.
ale bez cebulki na głębokim tłuszczu.
A właśnie, cebulkę mamy upieczoną w piekarniku.
A na jutro w lodówce czekają pierogi z mięsem. Chudym oczywiście. I w tym roku dla odmiany będą upieczone.
Pierogi będą równie smaczne, jeśli zrezygnujemy ze smażenia ich na głębokim tłuszczu. To samo z rybami.
A śledzik dziś z niewielkim dodatkiem oleju lnianego.
Palce lizać.
I grzybowej w tym roku nie zabielaliśmy, a i tak jest bardzo smaczna.
Właśnie. Świąteczna zupa również może być lżejsza, pełna aromatu grzybów i bez tłustej śmietany.
Ale z domową sałatką warzywną to już chyba nic się nie da zrobić.
Da się! Smaczna?
Mmm, <laughs> bardzo.
I bez majonezu. Wystarczył sam jogurt i oliwa z oliwek.
Kapustka z grzybami. Ciekawe, jakie tutaj zastosowaliście sztuczki.
To bardzo proste. Nie dodawaliśmy dużo tłuszczu i dzięki temu jest mniej kalorii.
Ale chyba najbardziej jesteśmy dumni ze świątecznych słodyczy. Makiełki na pełnoziarnistym makaronie. A ilość cukru w tradycyjnych świątecznych ciastach zmniejszyliśmy o przynajmniej jedną trzecią.
Zaraz zobaczymy, czy takie dobre.
<laughs> W świątecznych wypiekach można również oszczędzić wiele kalorii. Sernik na przykład. Upiec z chudego twarogu. Mm, bez czekoladowej polewy i zamiast tego a, okruszyć gorzką czekoladą albo cynamonem.
A zamiast słodkich napojów kompot suszu, proszę bardzo.
Dobrze, chodźcie. Zostawcie, chodźcie.
Hmm. Hmm. To wszystko wygląda naprawdę pysznie i zdrowo. Pani ekspertko, jak pani ocenia tak przygotowane potrawy na wigilijny stół?
Doskonale! Wprowadzenie nawet drobnych zmian pozwoli nam cieszyć się w święta smakiem tradycyjnych potraw. Te minimalne modyfikacje zwyczajowych receptur mogą sprawić, że nasze uczty będą mniej kaloryczne. Pamiętajmy jednak, że nawet odchudzone dania jedzone w nadmiernych ilościach mogą spowodować uczucie ciężkości, dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego. Zatem pamiętajmy o umiarze, odpowiednich porcjach i aktywności fizycznej. Po kolacji wigilijnej warto zrobić sobie dłuższą przerwę od jedzenia.
Na przykład na rozpakowywanie prezentów? <laughs> Dokładnie.
Moi drodzy, chcieliśmy złożyć Wam najlepsze życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia.
Byliśmy chyba grzeczni w tym roku, co?
I zdrowi.
Proszę.
Dziękuję.
Proszę.
Dziękuję.
Na pewno wszyscy byliśmy grzeczni, nawet ci, którzy kupowali słodkie napoje w sklepiku. Na pewno nie ci, którzy skarżą.
Jesteśmy grzeczni i zdrowi, bo staramy się zdrowo odżywiać, nawet w święta.